Zespół śpiewaczy Kalina powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Utworzyły go mieszkanki Nowej Wsi i Bud w gminie Rozdrażew pod kierownictwem pani Haliny Wałęsy oraz instruktorki śpiewu pani Barbary Krzekotowskiej. Akompaniatorem jest pan Stanisław Adamczak, grający na akordeonie. Miał to być występ jednorazowy na okoliczność otwarcia rozbudowanej szkoły, ale losy artystów amatorów potoczyły się zupełnie inaczej. Zespół został bardzo ciepło przyjęty przez publiczność, co zaowocowało jego dalszą działalnością. Na początku Kalina uświetniała lokalne imprezy okolicznościowe, na przykład dożynki lub wspólne śpiewanie kolęd. Jednak z czasem przed grupą otworzyły się nowe perspektywy. Członkinie zespołu zaczęły występować w strojach ludowych i zadbano o repertuar pochodzący z regionu krotoszyńskiego. W trakcie swojej trzydziestopięcioletniej działalności Kalina zdobywała liczne nagrody i wyróżnienia. Do największych osiągnięć należą zdobyte podczas wojewódzkich przeglądów folklorystycznych pierwsze miejsce w dwa tysiące siódmym roku w Gnieźnie oraz trzecie miejsce w roku dwa tysiące siedemnastym w Dziekanowicach. Zespół ma również na swoim koncie występy na przeglądach krajowych, w tym trzykrotny udział w roku dwa tysiące piątym, dwa tysiące ósmym oraz dwa tysiące dziewiętnastym w prestiżowym ogólnopolskim festiwalu kapel i śpiewaków ludowych w Kazimierzu nad Wisłą. W dwa tysiące piętnastym roku grupa wystąpiła podczas dożynek prezydenckich w Spale, w roku dwa tysiące dwudziestym na festiwalu w Zakopanem, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym na czterdziestym czwartym Międzynarodowym Jarmarku Folkloru w Węgorzewie. Kalina z sukcesami uczestniczy także w powiatowych przeglądach zespołów folklorystycznych oraz biesiadach folkloru ziemi kaliskiej. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Brzezinach przedstawicielki zespołu Halina Wałęsa i Wiktoria Rataj zdobyły pierwsze miejsce w konkursie Duży Mały. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zespół wystąpił podczas finału festiwalu Brzeg Folklorem Malowany, organizowanego pod patronatem Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Kalina ma w swoim repertuarze bogaty zbiór pieśni ludowych pochodzących z ziemi krotoszyńskiej, a także scenki folklorystyczne o tematyce związanej z życiem na dawnej wsi wielkopolskiej. W dwa tysiące ósmym roku przy wsparciu samorządu gminnego i Banku Spółdzielczego w Dobrzycy zespół wydał dwupłytowy album zawierający piosenki ludowe powiatu krotoszyńskiego oraz kolędy.
Podczas koncertów prezentuje się w strojach ludowych, obrazujących dziewiętnastowieczne, odświętne ubranie wiejskie z okolic Krotoszyna. Członkowie zespołu kultywują znajomość dawnych pieśni i piosenek, ukazują młodym ludziom niegdysiejsze obrzędy oraz chronią od zapomnienia wielkopolską gwarę. Swoimi występami wielokrotnie uświetniali lokalne wydarzenia, takie jak Dni Gminy Rozdrażew, dożynki parafialne, gminne, wiejskie i powiatowe oraz gminne obchody Dnia Strażaka. Zespół współorganizował także Estradę Folkloru w Nowej Wsi. Kalina corocznie umila też czas parom obchodzącym Złote Gody podczas spotkań z władzami gminy. Wieloletnia działalność i osiągnięcia tej grupy folklorystycznej sprawiły, że stała się ona kulturalną wizytówką gminy Rozdrażew na arenie powiatu, województwa i kraju. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku uchwałą Rady Gminy zespołowi śpiewaczemu Kalina przyznano odznakę honorową gminy Rozdrażew.
Baba na dziada świergoli, baba na dziada świergoli, świergoli, dziot się na babę gramoli, gramoli, dziot się na babę gramoli.